W porządku. Wchodź szybko. Bałem się, że cię dopadli.
Zapytam raz jeszcze. Coś ty odjebał!
Środek nasenny. Próbowała uruchomić swój lokalizator. Nie miałem wyboru. Zaproponowałem jej herbatę.
Porwałeś Hanako Arasakę i zaproponowałeś jej
<laughs>
Tak. Odmówiła.
Ciekawe czemu.
Mów całą prawdę o Yorinobu. Nie kombinuj, rozumiesz? Po prostu przedstaw swoje warunki. Może tobie się uda.
No oczywiście.
Hanako-sama to człowiek, o którym mówiłem. Proszę, wysłuchaj, co ma ci do powiedzenia.
Tamtego wieczoru byłem w Konpeki Plaza. Widziałem, jak umarł Saburo Arasaka. Nie został otruty. To kłamstwo rozpuszczane przez twojego brata. To on jest mordercą.
Jesteś szalony, jeśli sądzisz, że będę tego słuchać.
A co? Moje słowa gówno dla ciebie znaczą?
Hanako-sama, w jego imieniu proszę o wybaczenie.
Ale zamknij się! Miałem być szczery, to jestem. Okej, może jestem tylko złodziejem, ale ukradłem wam ten cholerny biochip. Włożyłem go sobie do slotu, dostałem kulkę i umarłem.
Umarłeś.
Tak, a teraz mam w głowie pieprzonego Silverhanda i zrobię wszystko, żeby się go pozbyć. Ja nie mam nic do stracenia. W przeciwieństwie do ciebie.
Hanako-sama, V jest żywym dowodem zbrodni, której dopuścił się twój brat. Możemy udowodnić jego każde słowo, jeśli tylko pomożesz mu z tym biochipem.
Hanako-sama? Słyszałeś? Sprawdź to.
No tak. Nadchodzą kłopoty.
Mam złe przeczucia.
Na siebie, kurwo! Ani kroku!
Wow.
Ostatnia szansa, żeby stąd wypierdalać!
Co z Takemurą? Został tam!
Jest już trupem! Nie chcesz do niego dołączyć!
Uważaj, słyszę ich, są w korytarzu.
Gdzie? A.
Osłaniajcie!
Głowy nisko do cholery!
Raz, raz, raz! Chowa się! Strzelajcie!
<laughs> Kurwa.
Kontakt z wrogiem! Dostał!
Medyk! Potrzebny medyk!
Raz, raz, raz!
Powoli, spokojnie.
Kontakt! Kontakt z wrogiem! Ten jest ranny! Raz, raz, raz! Bokiem, kurwa, bokiem! Strzelaj! Kontakt z wrogiem! Skończysz w dziurze w ziemi!
Wow.
Cholera!
Coś.
Nawet nie próbuj odpływać, nie teraz. Dalej, spierdalamy z miasta!
Okej.
Myślisz, że te tanie przydrożne motele budują specjalnie dla takich jak my? Zjebana klimatyzacja, zużyte igły pod materacem, zapchany kibel. Serio, rozejrzyj się. Kto tutaj nocuje? Jesteśmy kilka kilometrów od Night City. Jeśli ktoś wyjeżdża z miasta, to jedzie przed siebie. Jeśli ktoś wjeżdża do miasta, to śpi kurwa w mieście. Po chuj komuś motel pośrodku niczego.
Powiem ci.
Pierdoleni przegrańcy. A myślałem, że mamy przesrane, kiedy Takemura porwał Hanako.
To właśnie się dzieje, kiedy zaczynasz mieszać się w sprawy korporacji. Myślisz, że wdeptałeś w gówno, a tak naprawdę wpadłeś do szamba. Jeśli ktoś zapuka do drzwi, wal bez ostrzeżenia. Nie mam zamiaru skończyć jak Takemura. Słyszysz?
Samochód.
Tu, o tej porze? Kurwa. Jedna osoba. Trzymaj palec na spuście. Ani słowa.
Mam wiadomość adresowaną do Vi. Śpisz? To
Nie podchodź do drzwi.
Wiem, że ktoś tam jest!
Kto tam? Pytam, kto tam?
Nie będziemy tak rozmawiać. Proszę otworzyć.
Jestem uzbrojony, niczego nie próbuj.
Wreszcie. To na ścianie. To krew.
Ta, odebrali im za to jedną gwiazdkę. Gdzie ta wiadomość?
Przed tobą. Zaraz zaczniemy.
Co mamy zaczynać?
To lalka.
Albo proksy.
Na początek ustalmy jedno. Wciąż sądzę, że jesteś szalony,
Hanako Arasaka?
ale nie mogę już dłużej się okłamywać. Wierzę ci.
Szkoda, że nie uwierzyłaś mi wcześniej. Gdybyś to zrobiła, Takemura może nadal by żył.
Jeśli już przywołujesz jego imię, to pamiętaj, że zrobił wszystko, żeby doszło do tej rozmowy. Uszanujmy to.
Zgoda.
Yorinobu zadał cios w samo serce korporacji. Muszę działać, dopóki ta rana jest świeża. A ty mi pomożesz. Jesteś świadkiem jego zbrodni.
Ale najpierw ty pomożesz mi.
Chyba nie wyraziłam się jasno. Muszę działać szybko.
Mnie też się śpieszy. Umieram. Mój trup będzie kiepskim świadkiem.
Rozumiem.
Muszę wiedzieć wszystko, co możesz mi powiedzieć o Mikoshi.
Mikoshi było jednym z flagowych projektów mojego ojca. To forteca danych z serwerami umieszczonymi na stacjach orbitalnych. Pomyśl o niej jak o bibliotece konstruktów osobowości.
Albo jako więzieniu.
To tylko kwestia perspektywy. W każdym razie nie znajdziesz tam dla siebie ratunku. Nie bez szczegółowej wiedzy na temat biochipu i sposobu zgrywania konstruktów.
Zlokalizowałem waszą zgubę. Hellman próbował schować się pod skrzydłami Kang Tao. Pogadaliśmy. Twierdzi, że engram prędzej czy później mnie pożre. Tego procesu nie da się zatrzymać.
Zadziwiająco sceptyczne podejście jak na człowieka nauki.
Przynajmniej zdobyłem od niego specyfikację biochipu, a na niej pełną dokumentację techniczną projektu.
Będzie przydatna. Nawet bardzo, skoro Hellman wciąż żyje. Skontaktuję się z nim i wytłumaczę, że z Arasaki nie odchodzi się tylnymi drzwiami.
Udało mi się dotrzeć do Alt Cunningham.
Tej Cunningham?
Tej samej, która wynalazła Soulkillera. Teraz dysponuję jego zmodyfikowaną wersją.
To więcej niż użyteczne.
To wszystko, co mamy. Co teraz?
Spotkajmy się osobiście. W Embers. To dyskretny lokal w centrum. Tylko pamiętaj o jednym. Od tego momentu oboje musimy być bardzo ostrożni. No, to by było na tyle.
Wiesz co?
Co?
Chyba wolałbym się patrzę Arasaki.
Mamy to, czego chcieliśmy, a ty wymiękasz przed jednym proxy?
Pieprz się.
A ty pomyśl. Jeszcze wczoraj Hanako żyła w bezpiecznym świecie. A dzisiaj co jej zostało? Obce miasto, brat morderca i gówniany złodziej. Dlatego wysłała proxy, bo jest sama. I boi się jeszcze bardziej niż my.
Mhm. Klik.
Co? Jaki klik?
Właśnie zapięła ci smycz.
Co tam? Jeszcze kilka słów o porcelanowej dziwce?
Kurwa! Przygotuj się.
Johnny!
Jeszcze nie umierasz. Zajmę się tobą.
Johnny.
Ten zapach to bryza. Wstawaj. Ocean wygląda pięknie o tej godzinie.
Atak prawie mnie zabił.
Prawie.
O, to Pacyfika? Co to za budynek?
Dawny hotel Pistis Sofia. Jesteśmy jedynymi gośćmi. Chcę ci coś pokazać. Chodź.
Trzymałeś w ręku pseudoendotryzynę.
Bez niej cholernie trudno funkcjonować mi w tym ciele. Niby jesteś nieprzytomny, ale mam wrażenie, jakby twoje uśpione ja walczyło ze mną.
Ale drań.
Chciałeś wziąć tabletkę?
Nie bądź głupi. Gdybym chciał zdobyć pełną kontrolę, wziąłbym ją wcześniej.
Wierzę ci.
Dzięki. Właź do środka przez okno. Dasz radę. Chciałeś wiedzieć, po co cię tu przyprowadziłem. Stoję nad skrytką. Chciałbym, żebyś ją otworzył i wyciągnął zawartość.
Należy do ciebie?
Teraz już do ciebie.
Dlaczego mi to dajesz?
Wyobraź sobie, że jesteśmy razem na wojnie, walczymy ramię w ramię. Przyjąłbyś na siebie wymierzoną we mnie kulę?
Tak.
To nieśmiertelnik człowieka, który w Meksyku poświęcił za mnie życie. Dużo myślałem o naszej sytuacji. Chcę jasno powiedzieć, że nic nie knuję, uratuję ci życie, a gdy przyjdzie czas, dam się wykasować. Nieśmiertelnik będzie ci przypominał o mojej obietnicy.
Chyba zrobiłbym dla ciebie to samo.
Dziękuję. Poważnie myślisz o współpracy z Hanako?
A masz jakiś lepszy pomysł?
Jeszcze nie, ale mam prośbę.
No.
Adam Smasher, facet, który mnie załatwił. Cokolwiek się ze mną stanie, chcę mieć pewność, że skurwysyn gryzie piach.
Zemsta? To twoje ostatnie życzenie?
Nie, chodzi o coś więcej. Chcę, żeby poszła z tobą Rogue. Ta sprawa...
Rogue nie zajmuje się już takimi rzeczami. Ma od tego ludzi. Dlaczego miałaby sama nadstawiać karku?
Bo ją poproszę. Osobiście. Weźmiesz pigułki od Misty i na chwilę przejmę kontrolę nad twoim ciałem.
Zdajesz sobie sprawę, że dla mnie to wcale nie brzmi jak świetny plan.
Porozmawiam z Rogue o sprawie Smashera i się wycofam. Obiecuję.
Muszę wiedzieć, co dokładnie planujesz.
Powiem Rogue prawdę i poproszę ją o pomoc.
Cześć. Wyrzucili mnie z piekła i pomyślałem, że wpadnę do ciebie.
Wystarczy, że wspomnę Rogue o Smasherze. Podam jej go na tacy i przypomni sobie dawne czasy.
Dobrze, zrobię to dla ciebie.
Dziękuję. Zawieź mnie proszę do Afterlife. Obiecuję, że nie pożałujesz tej decyzji.
Czuję się trochę lepiej. Chyba powinienem już iść.
Nadal czuję ból w okolicy serca.
On już chyba nigdy nie minie. Hotel Pistis Sofia, mówiłeś.
Dobre miejsce, żeby umrzeć.
Ale jeszcze nie dzisiaj.
No dobra, czyli teraz tak. Tu mamy jakiś level. Okej, dobra, teraz jakaś mapka by się przydała. Uuu, bliziutko. Zaraz, może jeszcze tutaj sprawdzę. Nie postać, tylko ekwipunek.
<laughs> Ta, majtki. Nie, to jest po prostu abstrakcja. Majtki mają więcej pancerza od spodni. No może i tak. Okej. To zacznijmy sprzedawać. Zaraz, od kiedy ja mam na wyposażeniu?
Przesuń się.
Ach. Strzelbę. Dawajcie mój pistolecik. O, i teraz. Okej. Z ciuchów. Okej. Tak. Niech będzie. Okej. A ten, co ono tutaj ma? To może być ciekawe. Do karabinu.
Dobra, strzelb nie mam. Dobra, czy mogę coś wytworzyć? Czy brakuje mi komponentów? Okej, moi drodzy, okej. <clears throat>